Yo elfy, tutaj Olga i dzisiaj wskakujemy, odbijamy się do nowego odcinka ze Slime Ranchera. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy łapki w górę, także dziękuję wam bardzo. I jeżeli jeszcze nie jesteś w rodzinie elfów, to zapraszam do subskrypcji, bardzo chętnie, bardzo dobrze się to zajmiemy. A wiecie, ten żart to był, że odbijam się tak jak slimy, bo slime się odbija. Nieważne, dobra, to może idźmy do odcinka. Okej, a ja mam taki dobry humor, bo mam tyle wam do pokazania i przepraszam, jeżeli będą mi y, po prostu słowo uciekać gdzieś, ale naprawdę jest dużo, dużo rzeczy. Y, po pierwsze w ogóle nie wiem, co to jest dokładnie, to jest jakiś klub, w którym możemy być, a wiecie, ja zawsze mogłabym, bardzo chciałabym być zawsze w fajnym klubie, więc kupmy to najwyżej, okej? Możemy też kupić to, ale moment, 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 bo wykorzystamy wszystkie pieniądze, ja wam chcę pokazać, co zrobiliśmy. W ogóle przemilczmy to, że jesteśmy milionerami, bilionerami. Oczywiście żartuję, bo mamy tylko dwa tysiące tych, ale jest okej, jest spoko. Tutaj upgrade'owałam wszystkie klatki chyba do wszystkich poziomów, które są dostępne, albo mogę wam... Chyba teoretycznie. Mogę oczywiście wam kłamać, bo na przykład, nie wiem, w jednej klatce nie zrobiłam jednej albo drugiej rzeczy. Tutaj mamy nasze miodowe slajmiki, tutaj mamy nasze wszystkie, w ogóle one tak... Ja nie wiem, jak to jedzenie się nie psuje. Dobrze, że w Slime Rancherze nie ma prawdziwych praw jedzenia, bo to już by było no niezbyt dobre. Tutaj jeszcze mamy nasze wodne slajmy, które wiecie co? Chyba są moimi ulubionymi, bo one, one po prostu sobie chillują. One sobie siedzą w wodzie, sobie żyją, zbyt bardzo się nie odzywają, tak naprawdę w ogóle się nie odzywają. I to są moje ulubione slimy, one są przeurocze, ja, ja je bardzo lubię i mają tylko... O, dobra, dobra, bo tutaj się już zacznie robić esej, dlaczego ja lubię najbardziej slimy wodne. E, tutaj mamy naszą, e, naszą farmę z kurczakami i tak jak mówiliście w komentarzach, kupiłam takie światło i kupiłam również e, tą trawę i dzięki temu powinny teoretycznie kurczaki tworzyć się szybciej. Ale czy to będzie prawdziwe, czy tak się stanie? Tylko te kurczaki wiedzą i tylko tych raz, dwa, trzy, czterech mm, szalonie, szalenie mężczyznom mężczyzn charyzmatycznych absolutnie. Trzymam za was kciuki, moi drodzy, róbcie mi małe kurczaczki. I co jeszcze tutaj zrobiliśmy? Tutaj mamy jeszcze, znaczy tutaj mamy um, drzewo z tymi mm, miętowymi mango. W ogóle bardzo bym chciała to spróbować, bo no smak, w ogóle brzmi bardzo smakowicie. No i tak, tutaj są nasze miętowe mango, tutaj są nasze dziwne truskawki. Ja bym te miętowe mango włożyła tam do miodowych slime'ów, chociaż one mają bardzo za dużo wszystkiego. Czy możemy tutaj jakoś to wrzucić? Nie, może poczekajmy, aż właśnie pogofruty się ogarną. I pewnie się zastanawiacie, Gaenali, po co ci tyle kurczaków w tym, w ekwipunku? Co ty masz z nimi zrobić? Czy ty je bierzesz i chcesz je wywalić na Titanica? Nie. Ja bym tego nigdy nie zrobiła. Ja bym nie wyrzuciła żadnego, żadnego slajma, ani żadnego kurczaka na burtę. Absolutnie nie.
Ale mamy je. Czekajcie, tutaj chyba coś widziałam ostatnio. Ale właśnie mamy je, ponieważ yy, chcę nakarmić tamtego tabisia. Tamtego jeszcze z pierwszych, pierwszych odcinków, o którym zapomnieliśmy niestety. Yy, bo on prawdopodobnie da nam klucz i będziemy mogli wejść do kolejnej części yy, świątyni. Ja tak patrzę, rozglądam się, ponieważ gdzieś jeszcze ukryte są te kapsuły z D L C, które zmieniają wygląd slime'ów, a powiem wam szczerze, że one są dla mnie super urocze, więc chciałabym zebrać je wszystkie. Tutaj chyba właśnie jedna była, to tak kojarzę. Tak, czy możemy je otworzyć? I jaki to będzie slime? A, okej, czyli po prostu różowe slimy będą teraz się świecić. Um, znaczy, no to jest całkiem urocze. Nie jestem za błyskotkami, ale powiem wam szczerze, że jakakolwiek różnica dla tych małych różowych to, to będzie... O! <gasps> Dziewczyno, jaki ty highlighter używasz? Wow! Jakiego cienia do powiek! Po prostu mm, błyszczysz, skarbie. <laughs> Ale chciałam powiedzieć, że jakakolwiek zmiana do tych różowych slime'ów by się przydała, bo ich jest tak dużo, że bardzo szybko mogą mi, po prostu bardzo szybko się mi znudzą. I troszeczkę już mi się znudziły. O, tu jest kolejna? Dlatego właśnie, że jest ich tak dużo. I są bardzo, bardzo chamskie. Co tutaj mamy? O, heavy metal! O, czyli te, czyli teraz y, kamienne będą takie jakby srebrne? No okej. Y, nie marudzę. Zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądało. Czy mam tutaj... Uuu! Zobaczcie, taka metaliczne. O, jeszcze tutaj mamy te, jak mamy kurczaki. Weźmy dla tamtego tabisia. I o tego... Nie musiałaś mi tego zrobić. W sumie nie musiałeś. Czy slime mają płeć? Chyba nie, raczej, nie? Tak mi się wydaje. Tu jest jeszcze jeden kurczak. Bierzemy kurczaka. I tutaj są tylko... O, tu są jeszcze rzeczy. Weźmiemy to, weźmiemy to. E... I jak e, ogarniemy tego tabisia, zdoba- zdobędziemy klucz, to ja proponuję pójść e, tam, gdzie byliśmy w ostatnim odcinku i otworzyć e, tamtą część, po prostu nie wiem, jak to się nazywa, farma, może czy, jakąś część, um, no tego czegoś, co odkryliśmy. Gaenali jest po prostu świetna, jeżeli chodzi o e, słowniki. E, myślisz, że ja nie wiem, co... Moja droga, myślisz, że ja nie wiedziałam, co ty chcesz zrobić? Myślisz, że ja... <laughs> Myślisz, że ja nie odkryłam, coś mam tą muzykę gdzieś. Gdzieś tutaj muszą być gordy. Myślisz, że nie wiedziałam, że... O, tam są! Ups, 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 dobra. Ile ich tak jest? A tamten slime po prostu perfidnie chciał... Yy... Ile ich jest? Tu jest jeszcze jeden. Idź sobie!
Czy już poszliście? Bo tutaj jest dużo tych. Nie, tu jest jeszcze jeden kord. I jeszcze ktoś napisał właśnie w komentarzu, żeby lepiej z nimi walczyć, powinnam zakupić e, tak jakby ulepszenie do mojej, do mojego, nie wiem jak to się nazywa, tego urządzenia, którym się posługuję. Ile tych jest? E, aby, mo, aby po prostu lać na nie wodą i one teoretycznie jak się po, poleje na nie wodą, to one znikają, albo coś takiego słyszałam. O, tutaj są te, tutaj są... O. Czy jeszcze gdzieś coś jest? Tutaj jest jeszcze menda przebrzydła. Chodź tutaj. Nikt się tu nie prosił. Nikt. Wspaniałej podróży tam na dole. Okej, idziemy tak jak mówiliśmy. Yy, tamten slime nam próbował zabrać jednego kurczaka, ale my się nie damy. Ale... Ej, ale ja przygotowałam czterdzieści kurczaków. Ja przygotowałam czterdzieści kurczaków i ty chcesz jeszcze więcej? Dobra, na szczęście tylko jednego nam potrzeba było. U, u, co my tu mamy? Mamy tu teleport? Okej, mamy tutaj jeszcze skrzynki. E, to są te takie e, bombki, których nie do końca... Wiecie co? Ja już chyba wszystko rozumiem. To jest teleport do tej części, której właśnie kupiliśmy, którą właśnie kupiliśmy. Tylko moment, moment, moment. Czy on nie powinien dać mi... A, dobra, to są jakieś pieniądze, których jak zwykle nie zbieram, bo jestem ciapą i, i myślę, że jak, je, jak wejdę w pieniądze, to one się automatycznie zbiorą, ale tak się nie dzieje. Ej, trochę jestem zawiedziona. Znaczy, ja myślałam, że ten tabiś da nam um, tak jakby, no wiecie, klucz, a teraz mamy tylko jeden, więc możemy albo wybrać, że pójdziemy do drugiej części tak jakby tego, co kupiliśmy, albo że pójdziemy do drugiej części w tej... Albo że pójdziemy do drugiej części w tej świątyni. A może... Kurczę, naprawdę nie wiem. Tutaj są tabisie. Tabisie są na razie niepotrzebne. Moim zdaniem powinniśmy ogarnąć e, może e, tę część, którą kupiliśmy. Nie wiem, może to jest złe, złe myślenie, ale no to, to tak mi się wydaje. Tutaj są kurczaki. Kurczaki zawsze chętnie zbiorę i włożę je do mojej farmy. O, proszę bardzo. Im też kupiłam wszystkie ulepszenia. Niech się, niech się ucieszą i rozwijają. Tutaj są jeszcze kurczaki. O, uuu, skąd one w ogóle? Teoria spiskowa. Czy pod y, Tak jakby terenem z, z naszej, naszego rancha są jakieś rury, przez co jest jakiś dziwny koleś, albo może w sumie nie koleś, jakaś dziwna istota, która wysyła nam na przykład kurczaki i one wyskakują z tego? Z podziemi? Mamy boga tej, tej, nie wiem, tego, tego rancha pod ziemią? Nie wiem, to jest super dziwne, ale nie, nie da się chyba tego inaczej wytłumaczyć. Dobra, zostawmy tutaj te kurczaki. Niech one sobie robią własną rzecz. W sumie moglibyśmy... Dobra, nie! Gaenali, to, że jest darmowe, nie musisz tego wykorzystywać. Mamy tą bombkę, którą chyba powinniśmy oddać na nasze rancho, ale zanim to zrobimy... Bo wiecie, ja chyba... Ja w sumie nie do końca mnie one interesują. Nie chcę, żeby to zabrzmiało źle, ale te bombki, one chyba tylko są jakimiś dekoracjami do, yy, do naszego domku, więc w sumie... No, no może być, nie? <laughs> Ja i tak w domku nie spędzam tyle czasu. E, tutaj już myślałam, że to jest jakiś zielony slime, a to po prostu była natka marchewki. Zmierzam do tego miejsca. U! Jak już mówiłam, że, ta, że, że te bombki mnie nie, nie urządzają. Dobra. I? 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 Co to będzie? E, Okej. Mamy to, mamy tą dziwną dziurę z, e, z boga tego, tego rancha, który wysyła nam kurczaki. O, o. To tutaj, o, o. Aha, ta, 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 ta. Dobra, w takim razie wracamy, wiecie co, na farmę. Za... Nie podchodź, nie, dobra. Wiesz co? Doigrałeś się. Ja wracam na farmę, kupuję ten, ten, to wodne coś, co prawdopodobnie mówiliście mi, że będzie mogło odstraszać te złe slajmy. I wiesz co? Szykuj się. Szykuj się, zostaniesz jak Prima Aprilis. Kurczę, nie, to nie było Prima Aprilis, to był wodny... Czy Gaenali właśnie szukała trzy sekundy w głowie yy, wyrazu śmigus dyngus? Tak, tak właśnie było. Czy nazwała właśnie Prima Aprilis śmigusem dyngusem? Tak, prawdopodobnie tak. Czy Gaenali powinna, nie wiem, może siedzieć ze słownikiem i ogarniać swój mózg? Prawdopodobnie, ale przemilczmy to. Idziemy ogarnąć tą, yy, to ulepszenie do naszej, nie chcę powiedzieć spluwy, ale do naszego urządzenia. Yy, to jest to, mówiliście mi. Mm, to jest jetpack. Okej, weźmy, to jest po prostu ulepszony jetpack. To jest y, coś, co y, powoduje, że możemy odpychać slimy od nas. Weźmy to. I tu jest jeszcze, y, że nasza, tak jakby ta nasza stamina, ten niebieski, niebieski wskaźnik jest na sto pięćdziesiąt, a nie na sto. Weźmy to i weźmy to. A okej, ulepszyliśmy wszystko jak na razie. Co możemy zrobić tutaj z tymi rzeczami? Czy ja mogę jakoś... Okej, to... Czy... Czekajcie, czy one są po prostu po to, żebym...
Wow, ale wspaniałe ulepszenie! Tutaj mam dwie pszczółki, które wyglądają jak slajmy. Okej, może jestem niemiła, ale w ogóle nie rozumiem, po co to jest do końca zrobione. E, pójdźmy może, nie wiem, ogarnijmy tę wodę, tak jak mówiliście, e, żeby odstraszyć te slajmy. Gdzie mogę tę wodę pobrać? Wiem, że na pewno jest po drugiej stronie, ale nie będziemy tam iść. Może tutaj coś się znajdzie takiego. Jeszcze troszeczkę mnie martwi, że jest cały czas coraz ciemniej i może to się skończyć tym, że będziemy musieli wrócić na noc na, do domu, a tego bym nie chciała. Cały czas szukam tego, tej wody, bo wiem na pewno, że po drugiej stronie, tak jak wam przed chwilą powiedziałam, było to, ale czy tutaj coś jest? Wiecie co, nie znalazłam nigdzie tego zbiornika wody, akurat w tej części, więc proponuję iść na tak zwane YOLO i zobaczymy, co się tutaj stanie. Chyba że mnie zaatakują ze wszystkich stron, to wtedy na nic to, na nic nie poradzę. O, tu jest ta woda! A tutaj coś jeszcze jest. Ojejku, ile tu jest rzeczy do eksplorowania. O. O, jakby tutaj takie konfetti leżało, fajnie. Nie wiem, do czego ono jest, ale tutaj mamy wodę. Okej. Najwyraźniej możemy nią... E, najwyraźniej możemy nią strzelać w złe slajmy, które się bardzo źle zachowują. Wiecie co, tak, <laughs> takie kotu się pryska czasami w mordkę, jak coś źle zrobi. Nie wiem, czy tak się robi, czy to kiedyś tak się robiło. Okej. Okej. Czek- Czekajcie, moment, stop. Czy ja właśnie odkryłam skrót? Um, czy mi się wydaje, czy ja właśnie odkryłam skrót tak jakby do tej części? Sprawdźmy na mapę, bo to moim zdaniem wszystko się łączy. I chcecie mi powiedzieć, że te tamte drzwi nie odblokowały totalnie, kompletnie nic. Oprócz tego, że troszeczkę szybciej będę szła do pewnych części. Chcecie mi powiedzieć, że tylko to się zdarzyło? Okej, potwierdzone info. Tędy po prostu przechodzimy, tak jakby robimy wielkie koło i przechodzimy do tej części startowej. A okej, w takim razie może zobaczmy, co się dzieje, jak pójdziemy na dół. Chociaż no jest noc, więc ja nie jestem do końca fanką. Ty jesteś okej? Wy jesteście okej chyba. Aha, jak, jak sprayuję w nich nie wodą, to one tak jakby się odbijają. Dobra, na pewno ta część jest nowa. Aha.
Aha. <gasps> Okej! Czyli mamy wielkiego kolejnego gorda, e, który potrzebuje jedzonka, przez to nada, da nam klucz. I będziemy mogli otworzyć pewnie kolejne drzwi, które są y, tam w tej świątyni slime'ów. O kurczę, dobra. Już, już się martwiłam, już się troszeczkę y, przeraziłam, że nie będzie nic tutaj ciekawego, ale na szczęście nie jest aż tak źle. Oni tutaj sobie żyją. Y, przed chwilą byłyście tam niewkurzone, ale cieszę się, jak nie jesteście. Y, I tutaj to jest chyba tyle. Nic nie przeoczyłam, prawda? Nie, raczej chyba nie. Więc czekajcie, co jest ulubionym jedzeniem świetlików? Yy, czy to nie są przypadkiem te dziwne... Um, jak one się nazywają? Te dziwne truskawki? Tak mi się wydaje. Kurczę, ja się tutaj bardzo, bardzo gubię. Muszę się skupić, żeby dojść do farmy najbliższą drogą. <gasps> Okej, w takim razie jak, jak Gordo dostanie wodą, to się po prostu rozwala na inne gordy. O, to jest wspaniała broń. Dziękuję, że mi o niej powiedzieliście, bo teraz one dostaną takiego slapa ode mnie, tak po twarzy będą, bo są bardzo niemiłe i bardzo chamskie. Ale coś jeszcze mi... Muzyka nie, nie przestaje grać, więc wiadomo... Tutaj jest jeszcze... O, o. Weźcie sobie, idźcie do swoich domów, okej? Na zasadzie... Come on, nikt was nie lubi. Przychodzicie do, czy, na czyjąś farmę, jesteście bardzo niemiłe i jeszcze chcecie bić wszystkich, także sorry, ale tutaj takiego zachowania nie jest akceptowalne. O, prawie, prawie spadłeś, ja nic nie mówię, ale prawie spadłeś. Idziemy, czekajcie, muszę jeszcze sprawdzić, nie to, nie to, nie to. Yy, czy rzeczywiście... Tak, one najbardziej lubią te truskaweczki. Dobra, więc wspaniale, bo my mamy akurat y, farmę tych truskaweczek, więc y, zbierzemy je i nakarmimy do tego drugiego slime'a. <gasps> Masakra na mojej farmie! Ten mały slime, który właśnie karmiłam, był tak głodny, że przeskoczył dwie ściany. Wdarł się na moją farmę i zeżarł mi perfidnie kurczaki. Przepraszam, że zrobiłam mu Titanica, ale takie zachowanie nie będzie tolerowane. I ja właśnie w międzyczasie tutaj jeszcze... O, proszę bardzo. Kurczak nie jest mój. W międzyczasie yy, wrzucałam plorty i zarabiałam. Jeszcze zostało mi tylko yy, właśnie wziąć plorty od naszych, moich ulubionych wodnych przyjaciół. Dobra, to może mieć coś związanego z tym, że ja mam znak zodiaku ryby i po prostu ja bym bardzo chciała być na ich miejscu. To są absolutnie moje ulubione slimy. E, chyba że pojawił się jeszcze jakieś fajniejsze. E, I jeszcze wrzućmy to właśnie.
I okej, spoko. I ile mamy naszych cuberries? Całkiem spora liczba. Weźmy je wszystkie, chociaż znając tamte wielkie gordy, e, to one, znaczy one się nazywają gordy, ale te wielkie slajmy, e, one na pewno będą bardzo dużo wymagały tych owocków, więc weźmy to na razie. E, te przerzućmy tutaj do moich miodowych przyjaciół. W sumie oni i tak mają już za dużo jedzenia, ale no, zobaczymy. I ile jeszcze musimy mm, zdobyć? Tutaj może um, ulepszę coś. Dobra, weźmy to, weźmy to i weźmy to. I zostało nam jeszcze pieniądze. W sumie zostało nam mnóstwo pieniędzy. Zobaczmy, czy możemy jeszcze coś ulepszyć w tutaj. Uuu, mhm. To jest tak jakby ulepszenie, które pozwoli nam trzymać pięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt sztuk czegoś w ekwipunku, więc ja to biorę, bo to się nam na pewno, na pewno przyda. I ja, wiecie co, proponuję jeszcze zanim skończymy odcinek, jakoś zdobyć wystarczającą ilość pieniędzy, aby kupić e, grotę, bo ona kosztuje w sumie tysiąc osiemset monet, więc nie jest aż tak tragicznie, nie jest aż tak źle. Niestety moje slajmy są przepełnione jedzeniem, oprócz tych panów, bo one są zbyt tutaj agresywne i nawet jeżeli daję im jedzenie, w sumie chodźcie, podzielicie się z kolegami. O, aha, one jeszcze mają, także słuchajcie, wszystkie moje slajmy są przepełnione jedzeniem. Powinnam raczej zdobyć ich więcej niż trzymać dwa huntery i, i tutaj paręnaście tych świetlików, więc może przejdźmy tam i zobaczmy, co do zaoferowania mają mi, ma mi eksploracja. Okej, super, bo udało nam się osiągnąć tyle pieniędzy, ile w sumie e, potrzebujemy. Jeszcze tutaj wezmę te wszystkie truskaweczki, które potrzebne nam są dla tamtego wielkiego świetlika. Okej, dobra. I nie wiem, dwadzieścia siedem na pewno nie wystarczy, jak znam te wielkoludy, bo one mogłyby jeść i jeść i jeść. Chyba że spotkamy coś e, po drodze. Tutaj niestety są bogofruty, nie o to nam chodzi. I tutaj jeszcze... O, już myślałam, że będzie spadał. Yy, idziemy dalej w takim razie. Czyżby tutaj było coś nowego? Cały czas się rozglądam. I wiecie co, muszę ogarnąć sobie nawyk brania wszystkiego, co jest darmowe, bo ja nie potrzebuję tylu kurczaków, ja nie potrzebuję tylu slime'ów. O, proszę pana, won. Do widzenia. Yy, ja nie właśnie nie potrzebuję tylu slime'ów ani tylu kurczaków, a biorę, bo jakoś myślę, że mi zabraknie. Więc to jest, no właśnie, już bym chciała wziąć te kurczaki. Czekajcie, to się tędy szło, tak? Do tego wielkiego. Tędy, tędy w sumie, no jak za darmo, to ja biorę, nie? I wiecie co, muszę ogarnąć sobie nawyk brania wszystkiego, co jest darmowe. A, przepraszam, musi pani troszeczkę, o.
O, dobra, tutaj się tędy szło, prawda? I tu była taka wnęka. Dobra, tu była taka wnęka. I trzymaj moje dwadzieścia siedem. Ile będziesz jeszcze potrzebować? O! Udało się za pierwszym razem? O! Mamy klucz! I kolejną bombkę. Um, to macie w sumie to, to mi jest niepotrzebne. Weźmy ten klucz. I co jest w skrzynce? Biorę od razu wszystko. Nie, e, w sumie nic ciekawego tutaj nie ma. Oprócz troszeczkę slime'ów, ale w sumie one nie są nam do końca tak naprawdę bardzo potrzebne. E, weźmy to, co darmowe. No i co, słuchajcie, mamy kolejny klucz, czyli to oznacza, że w kolejnym odcinku pójdziemy prawdopodobnie do świątyni tamtej i otworzymy kolejne drzwi, które są zamknięte, oraz w kolejnym odcinku kupimy kolejną, tak jakby kolejny upgrade naszego rancha. Tym razem to będzie grota z tego, co, z tego, co widziałam. Więc co? Dobra, ja tutaj sobie skaczę, ale mam nadzieję, że wam się podobało, że zostawiliście łapkę w górę, że nie nudzi was ta seria, chociaż prawdopodobnie oglądaliście już mnóstwo tysięcy razy, a przeszliście ją pewnie jeszcze więcej. Ale co? Do kolejnego, do zobaczenia i cześć! Dziękuję za oglądanie!